Dobra, a to musi być włączone. Set, boom. Kurde. Dobra, 10. Set, boom. No to mi też nie działa. Kurde, bo to działa tak, że to trzeba mieć takie otwarte o. Tu. No ja pierdolę.
Dobra, robimy. Enter.
O, ale twardy becą.
My watermelon! My watermelon! Nie zależy od tego.
Okej. Dobra. Siemaneczko, witam was na moim kanale, a dziś przygotowałem dla was to, co oczekiwaliście, czyli haki, mody, cheaty, jak to mówi, jak to woli. I teraz możemy się dostać wszędzie, gdzie chcemy, dzięki tylko jednemu modowi. Proszę bardzo. Patrzcie. Oj, chyba. To nie tak miało wyjść, dobra. Bo jeszcze tego nie Widzicie? Widzieliście? Czekaj, no to teraz tam. O, okej, jesteśmy teraz przed cutscenką tu. I teraz możemy się dostać tu. Tu. O, patrzcie. Widzicie? Tutaj jesteśmy przed cutscenką w domku. Ogólnie tak to wygląda. Tutaj jest po prostu jakiś blat. Nie wiem, jakby to nazwać. A teraz idziemy to, co każdy chciał, czyli do domku. Tutaj. Każdy z was chciał tutaj iść. Usuniemy sobie sąsiada, nie wiem, gdzie on jest, ale robimy tak. I on gdzieś pójdzie, ale nie wiem gdzie. Nie wiem, gdzie on jest, uwaga. Dobra. Dostajemy się w takie miejsce, gdzie najbardziej nam się opłaca. I to będzie chyba to, okej. To będzie chyba najbardziej najlepiej tutaj. Okej, dobra. Jesteśmy. Mamy już dostanie do domu. Aha, dobra. No to robimy tak.
Coś chyba nie pykło. Dobra. Hop. Hop, dobra. A, bo my tutaj jesteśmy ciągle, dobra. No to tak. Dobra. Tutaj mamy to. Będziemy mieć milion krzeseł, ale... Okej. Będziemy chcieli to przeżyć. Tutaj mamy wszystkie pokoiki. Jest i sąsiad. Panie sąsiedzie, pan się usunie. Dobra, my sobie go wyminiemy i sobie przejdziemy tutaj. Dlaczego tego nie mogę otworzyć? Nie można tego otworzyć przez cutscenką, okej. Więc my sobie po prostu zrobimy tak. Tutaj się nikomu nie chce przechodzić. Okej, jesteśmy teraz tutaj. Dobra, okej, tutaj mamy... Tutaj, tutaj. I teraz każdy jest tego ciekawy. Co tak naprawdę znajduje się na trzecim piętrze? Proszę Państwa, bierzemy sobie to. Tutaj próbowaliśmy się dostać. Pamiętacie? Tutaj. Stąd. Możemy teraz tu wejść. I nareszcie, co tak naprawdę znajduje się na trzecim piętrze? Na trzecim piętrze nic tu nie ma. Po prostu się nie da dostać. Próbowałem przed odcinkiem. Niestety się nie da. Możecie gdzie najwyżej się dostać to o tu. Patrzcie, widzicie? Możemy się dostać na dach. Moglibyśmy spróbować się dostać jakoś tutaj. Tylko to byśmy musieli szybko zrobić. I tutaj chyba jest przezroczyste. Patrzcie. Ojej, oj. Dobra. Jesteśmy teraz w łazience. Tutaj też próbowaliśmy się dostać, pamiętacie? Tutaj przez to. I tutaj do łóżka. Nie wiem, co ten sąsiad robi. Więc ja go nie chcę tykać. Ja go nie chcę tykać, bo nie chcę. Teraz to jest gdzieś tu. Tylko że nie wiem gdzie.
Jeżeli chcecie więcej odcinków Hello Neighbor, na pewno poprawię jakość przy okazji wtedy, poprawię wydajność filmu, poprawię w ogóle wam wszystko, żebyście super, hiper, turbo fajnie oglądali. Na razie musicie przeżyć taka grafika, jaka jest w tej Alfie 1, niestety. Ale w Alfie 2 będziemy mogli robić dużo modów. Wiadomo, że tam jest tylda i tam możemy robić dużo rzeczy. To bardzo dużo. Okej, winda nie działa. I no. Czyli tak, na trzecim piętrze nic, ale nic nie ma. Niestety, nie ma trzeciego jabłka. Tam złotego, przepraszam. Nie trzeciego, tylko złotego. Złotego jabłka niestety nie ma. I... Przepraszam. Jest tylko to i tutaj nic nie ma. Patrzcie. Naprawdę, tutaj to jest tylko tekstura. Patrzcie, widzicie? Byliśmy tam. Mogę próbować tutaj się zbugować jakoś, ale to chyba się nam nie uda. Bardzo mi się podoba ten glitch tutaj. Okej, dostaliśmy się za barierę. Dobra. Wejdziemy sobie gdzieśkolwiek. Dobra, i teraz patrzcie, wejdziemy sobie do góry. Patrzcie, byliśmy na kolejce. Tu jest kolejka, widzieliście to? Patrzcie, to zejdziemy na dół? Nie zejdziemy na dół. Nie da się zejść na dół, da się tylko... O, patrzcie, widzieliście? Was pewnie też ciekawi, co jest o tutaj. O tutaj, o tej części. Tutaj, gdzie są te okna. Was pewnie też to ciekawi. Tutaj jest to. Dobra. I na pewno jedno z najciekawszych historii, jakie ktokolwiek, kiedykolwiek próbował, co tak naprawdę się znajduje w piwnicy. W piwnicy jest takie coś. Proszę Państwa, tutaj nic nie ma. Tutaj jest jakaś dziura. Patrzcie, tu jest jakieś przejście. Fajnie, fajnie. Patrzcie, bo tutaj się znajdziemy tu, bo tutaj jest piwnica, pomiędzy kuchnią a salonem.
Tak naprawdę, jeżeli chcecie, to możemy sobie iść jeszcze do tamtego domku tutaj. Okej. Możemy iść sobie do tamtego domku. O tutaj. Nie. I tam też możemy wejść do piwnicy. Okej, tak się nie dostaniemy. Dobra. Po prostu sobie idziemy na spokojnie drzwiami. I tutaj widzicie, że tutaj coś się błyskało. Tutaj jest coś żółtego. Każdy wow, wow, wow. Nie? Wszystko, wszystko bum tralala. A tak naprawdę czekajcie, bo teraz my jesteśmy tu, a teraz my jesteśmy tu. Tutaj, żeby zejść na dół, potrzebujemy tego wszystko. O, widzicie? Mamy oponę. Trochę się zbudowałem. Więc poczekajmy chwilę, dobra. Wow! O nie! Zapomniałem wam powiedzieć, że tutaj ogólnie jest przejście. Patrzcie, co tutaj jest. Tutaj mamy to. Możemy sobie wziąć ze sobą. Normalnie. To coś, to, oto. Widzicie? Możemy się dalej chować w łóżko. Tylko że tutaj sąsiada nie ma. Mogę sobie zrobić tak. Dobra, weźmiemy sobie jedno. W oddali to była jakaś karuzela, ale ta karuzela to jest taka karuzela, że to nie jest karuzela i to jest po prostu jakieś lampki wiszące w powietrzu, widzicie? To jest aż błyszczy w oczy. Dobra. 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 No i czy kogoś jeszcze coś interesuje? Możecie dalej pisać w komentarzach, co was najbardziej interesuje, co chcecie zobaczyć jeszcze. Obiecuję się, że na kolejne filmy poprawię jakość tych filmików, bo wiem, że jakość jest słaba. Niektórych się interesowało, co tak naprawdę tutaj prowadzi, do czego tutaj to prowadzi, a to prowadzi do niczego.
Mnie bardziej ciekawi, co tutaj jest, ale nie ma możliwości niestety takiego latania. Nie ma niestety tutaj takiego moda. I tak to jest jakiś jeden z najlepszych modów, bo ma dużo opcji. A dobra, ogarniam. Ogarniam życie, patrzcie to. Już wszystko wiem. Dobra. Patrzcie. Mamy sąsiada. Nie ma sąsiada. Gdzie? Dobra. Teoria z telefonami teraz. Mamy telefon. Nie chcę się teraz pakować. Okej, mamy telefon. Kurde, mamy telefon. Kurde. O, mamy telefon. Tutaj. Dobra, tutaj się gdziekolwiek dostaniemy. Idziemy. Dobra. Patrzcie, mamy tutaj telefon. I jest. Hello. My name is Kurwi Kleszczan. Ogólnie próbowałem przed odcinkiem tutaj się dostać do piwnicy. Przed cutscenką, tak otworzyć. I normalnie wszystko działa, że sąsiad nas zabija. Niestety. Piszcie, co jeszcze was interesuje. Skąd tak naprawdę się bierze ta broń? Tutaj, u góry. To jest jakiś teleporter. To mnie w sumie też ciekawi. Ale nikt tego nie wie. Dobra. Dzięki wam dzisiaj za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Zostawcie subika i łapkę w górę. No i widzę was. Jutro. Na razie. Cześć.